Siemano, siemano widzowie, z tej strony oczywiście Antosiek i dzisiaj gramy w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięć. W sumie nic nowego, ale nowy event powstał niedawno, więc od razu zaczynamy. Tutaj chwilę już pograłem, odblokowałem i trochę questy też zrobiłem, ale chciałem z wami też tego questa zrobić. Brakuje nam, no troszeczkę. Jeszcze sprawdźmy merchant nowy. <gasps> Widzicie to? Musimy na to uzbierać. W ogóle takie drogie są Nightmare paczki. Jedna jest po pięćdziesiąt tysięcy nawet. Więc to jest naprawdę zarobek mocny. Bardzo ciężko się teraz też zbiera. Sprawdźmy, co to w ogóle jest, co to jest za topka. Ja nie wiem, czy ja tu jestem. Dobra, nieważne. Jedyne, co ja mam, to z tych takich, co mi wydropiło, to to. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Dobra, zbieramy sobie no to, to coś z tego. Z merchanta. Jeśli zdążymy. Oczywiście. Fajnie było zdążyć. Kiedyś bym tu w prywatny serwer zainwestował. Tak szczerze, mega ciężko się to zdobywa. O, mamy trzy paczuszki na otworzenie. U, bo ja nie z pełnym ekranem. <laughs> Tutaj, o! Auto open jest. To fajne. I ogólnie miałem wam rozdać fantazy, ale rozdam wam coś lepszego, bo fantazy już są, no, teraz słabiutkie. Bo nowe te zostały. No bo w poprzednim filmie miałem wam rozdać. Ale rozdam wam lepszą paczkę. Albo jakąś kartę. Zobaczymy. Już prawie mamy. Jakieś pety może by się lepsze też przydało kupić za gemy. Trochę ich się uzbierało. Ale jeszcze zobaczymy.
O! Znalazłem nowy fajny sposób na farmienie sobie. To jest zdecydowanie fajniejszy sposób. Patrzcie, jak lecimy. Już na sprawę stać? No. No. Dobra, mamy. O nie! Zapomniałem, że tutaj mam taką przecenę. Ale dobra. Nieważne. I tak mamy już na craftowanie. A nie, jeszcze musimy... No to otwieramy trzy Nightmare'y. Tego, którego na kanale otwierałem najwięcej. No i Ghoul Horse. No i fajnie. No i dobra. Craftujemy. O, fajne. Tutaj jest prostszy. Zdecydowanie. I co? Myślę, że możemy sobie to otworzyć. Jak się uda zrobić kolejne, to rozdamy wam to drugie. Mhm, rozdamy wam. Dobra. Lecimy. Pierwsza ninja paczka w nowym aktualizacji. Moja. Na pewno już są jakieś. Dobra, otwieramy. Ju! Od razu Rainbow, Ninja Snake, Ninja Snake, Ninja Snake, Ninja Snake, Ninja Out. Nie! Nic nie mogę skraftować. Ale ten Snake... On, o Jezus, dwa tysiące ich tylko jest. Jo. Fajnie. Dobra. Yy, teraz pójdziemy sobie może na Trading Plaza. Zobaczymy, co tam można. Może sobie te paczki kupimy. Mam też na zadanie właśnie. Jakieś te retro. Dobra. Yy... A, no tak. <laughs> Trading Plaza. Lecimy. Chociaż te retro. Albo dobra. Idziemy na event, bo trzeba z niego korzystać, bo to nie jest na cały czas. To jest tylko na siedem dni. Czajcie? Trzeba wykorzystywać dobrze czas. Więc lecimy.
Więc to w następnym filmie rozdam wam paczkę. Albo na szorcie zobaczymy. Jeszcze chwilę sobie pozbieramy. Może coś tutaj jeszcze jest ciekawego. Co dziesięć minut się odśmierza. <gasps> Ale dobra oferta. Dzisiaj jakbym to wcześniej miał, to było mocno. Okej, idzie tutaj zdecydowanie szybciej. Jeszcze, ale nie, wciąż nie jest perfekcyjnie. Ma siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć. No to wciąż to jest jednak najlepsze. Jak taka karta jest, jak taka, taki pet jest najlepszy, no to nie, nie za dobrze. Dobra, tutaj jak wiadomo mam jeden Forever Pack za darmo i nie wiem, czy może by nie kupić tego Forever Packa. Mam chyba tam dwieście robuxów może. Ale chyba nie będziemy raczej kupywać. Czy te questy się może zmieniają za jakiś czas? Hmm, chyba nie. Dobra, ile tutaj? siedemnaście tysięcy sobie musimy zbierać. To nie jest dużo, a sobie spokojnie się uda. Chyba. Ja znalazłem dobry sposób na farmienie. Robimy tak. Już po prostu na te najlepsze rzeczy. Klikamy. I patrzcie, jak nam hajs leci. O, teraz na to. No tak, na to, na to, na to, na to, na to. Patrzcie, widzicie? Gdzie pieniążki lecą. I teraz tutaj. No i dobra, mamy już. Więc od razu idę kupić pierwsze trzy. No i, od, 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 no i oczywiście otworzyć. Pixel. Dobra, więc to chyba by mogło być powoli na tyle. W następnym odcinku na pewno dużo pozbieram. Na pewno też na to. I zrobimy sobie opening. Nie wiem, kiedy odcinek będzie, albo jutro, albo pojutrze. Zobaczymy. Więc to by było na tyle i cześć.